Wszystkim, z tej strony Szymonryg. W dzisiejszym odcinku powiem o nowych informacjach, które wiemy o DLC od zaufanego pracownika Rockstara, czyli Foxy. A także porozmawiamy sobie o tym, ile takie DLC może w pełni kosztować. Więc zanim sobie, moi drodzy, zaczniemy, daj łapkę w górę, subik, komentarz, a my sobie zaczynamy. Drodzy, Foxy Snap na swojego Instagrama dał wpis taki i on jest dość zaufaną osobą od Rockstara, bo przedtem kilka lat temu dawał nam różne informacje i te informacje się zawsze sprawdzały, więc jest dość zaufanym. Macie oczywiście teraz to na ekranie i w pierwszej informacji to, że garaż ten cały w tym klubie będzie miał 20 miejsc. Bardzo fajne zaskoczenie. Fajnie, że Rockstar da 20 miejsc, bo ja ogólnie miejsc nie mam. Drugą informacją, że ten cały The Armory, który widzieliśmy już na Newswire'ze od Rockstara, będzie tam nowy pojazd, który będzie można sobie opancerzyć tego typu, znaczy tak to się tłumaczy, pewnie mówiąc szczerze, będzie można go tuningować, tak jak mieliśmy w mobilnym centrum operacyjnym lub w Avengerze, lub w tych pojazdach, że mieliśmy jakiś pojazd i możemy dać rakiety, dać jakiś tuning pancerzy tego typu i pewnie będzie jakiś pojazd bojowy. Czy to będzie pojazd bojowy? Nie wiemy, ale być może chodzi o te pojazdy opancerzone, które widzieliśmy, czyli tego Rolls Royce'a i także tego całego Championa. Więc no. No i jeszcze jedna, słuchajcie, informacja, która wpadła mi do głowy i zapomniałem wam powiedzieć o niej. Jak macie na ekranie teraz tego Rolls Royce'a, to on jest za kasynem i chyba Rockstar, mam taką teorię, że pokazuje, że będą te misje i dostaniemy go za darmo. Tak jak mieliśmy w kasynie, że za 6 misji kupienia tego budynku dostawaliśmy auto za darmo, był to opancerzony taki Bentley, teraz dostaniemy opancerzonego Rolls Royce'a, ale może być to też błędne i mam nadzieję, że będzie także wersja nieopancerzona, ale zobaczymy.
Every few weeks. If we want to find out where they are, get into the computer system in this warehouse.
No ale okej, moi drodzy. Więc zacznijmy sobie teraz mówić o tym, ile DLC będzie kosztować, czyli wchodzimy do drugiej części odcinka, więc ile ta cała aktualizacja będzie kosztować.
It will be highly secure. Perhaps you can avoid cameras or destroy them, or make it easy and kill the power. There has to be a circuit box not too far from here.
Więc zacznijmy od tego, co będzie w tej aktualizacji. Będziemy mieć budynek i szczerze, ten budynek prawdopodobnie będzie w jednym miejscu, tak jak mieliśmy do kupienia...
If you are not seen by the cameras,
Co mieliśmy do kupienia w jednym miejscu?
have you ever searched the internet for Mr.
Nie wiem.
Rubio?
Nic mi nie przychodzi do głowy.
If you do, you will find that websites being critical of him have their servers mysteriously targeted for attack.
Po prostu budynek będzie w jednym miejscu i on będzie kosztował ile? Tak mi się wydaje, że od miliona, chociaż ponad miliona.
Cybersecurity is not all about defense, yes? Find the computer. We must get inside and get the location of the archives.
Tak powiedzmy, że od 2 milionów 200 podstawa. I zawsze, ale to zawsze jak są budynki, to max upgrade kosztuje 10 milionów.
This man's security is in seriously need of updates. This would never happen at Russian government troll farm.
Pewnie będą jakieś ciekawe dodatkowe pomieszczenia, pewnie te armory trzeba będzie kupić dodatkowo. Oczywiście o wszystkim zrobimy materiały będę to kupował 15 grudnia.
Lecimy dalej. Dobra, to mam 10 milionów już w liczniku.
Good job. We have the location of the archive.
Lecimy dalej. Lecimy od samochodów.
Now let's go.
I zauważcie, że większość samochodów, które tam widzieliśmy, tych 5, to jest samochody, super samochody. Chociaż tam są chyba dwa, mi się wydaje, sportowe, czyli ten Aston Martin, czyli ten Champion i jakiś zielony samochód, który widzieliśmy. Nie wiadomo, co to będzie, pewnie będzie Porsche. I pewnie takie auta kosztują pewnie od miliona do takich, nie wiem, 2-3 milionów, te sportowe. Tak jak mieliśmy w Los Santos North, to wam teraz to pokażę. Chodzimy sobie w Legendary Motorsport i zobaczcie, że mam przecenione i zobaczcie, że te auta kosztowały od miliona do miliona 500, do miliona 200. Te auta kosztowały różnie. Czyli tak mi się wydaje, że do 2 milionów będą one kosztować, te auta sportowe. Może powyżej 2 milionów, czyli tak liczmy do 3 milionów. Natomiast super samochody, no tutaj sprawa jest bardziej złożona, bo auta mogą bardzo dużo kosztować i moim zdaniem one już powyżej 2 baniek kosztują. Zobaczcie sobie, że na przykład mamy tutaj Itali RSX i on standardowo kosztował 3 miliony, ale po zniżce mam 2 miliony 600. Zobaczcie, że Tigon kosztuje 2 miliony ileś. Tutaj znajdźmy jeszcze jakiegoś super samochód. Furia kosztuje, zobaczcie, że nawet dużo też. Zobaczcie, że Krieger ile kosztuje lub Emerus albo Trax, to są super samochody. No tutaj na przykład jest wyjątek, że on kosztuje prawie 2 miliony. I zobaczcie, że tych samochodów jest dość dużo w tej aktualizacji, mi się wydaje. Bo zobaczcie, że Rockstar w naszych aktualizacjach, czyli Santos Tuners i Cayo Perico, nie dawał żadnego super samochodu. Dawał wyłącznie samochody sportowe. Więc teraz prawdopodobnie będą te samochody i one mi się wydaje, że będą kosztować od 2 milionów do nawet 4 milionów.
Be careful. CCTV here.
Dlaczego? Dlatego, że gracze zarabiają teraz strasznie dużo pieniędzy przez Cayo Perico i przez inne biznesy. No głównie przez napady, czyli Cayo Perico i kasyno. I przez to Rockstar może podnieść cenę. Więc polecam sobie dużo zarobić. Aut prawdopodobnie będzie, moi drodzy, 20.
Do not get distracted.
Dobra, no to liczmy, że każde auto będzie kosztowało w tej aktualizacji około 3 miliony. Tak liczmy, pewnie będzie plus minus. I jak wychodzi, bo aut będzie pewnie 20, zawsze Rockstar dawał tak gdzieś 20 aut, no to jak sobie pomnożymy 3 miliony razy 20, to wychodzi nam 60 milionów. Więc już zobaczcie, dodatkowo jak chcemy na maksa sobie kupić ten cały ten, wychodzi nam 70 milionów na razie mamy na aktualizację. Zapomnijmy sobie, że bo to są same auta i budynek, a dodatkowo będziemy mieć jakieś pancerze, znaczy nie wiem, bronie. I ta broń paralizatora nie będzie działać jak atomizer, a atomizer kosztował pewnie jakieś 100 tysięcy, więc dodatkowo mamy 100 tysięcy do tego. Sam bronie laserowe jakby jeszcze kosztowały po pół miliona, pewnie ta wybuchowa będzie kosztować podobnie, no to doliczmy, że te wszystkie bronie nowe będą kosztowały milion, te dwa.
Liczmy tak sobie milion zaokrąglimy, czyli mamy już 71 milionów DLC. Dodatkowo do tego dochodzi tuning. Tuningi, każde auto jest po około pół miliona dolarów. Tak mi się wydaje, czasami jest drożej, czasami niżej. Więc liczmy sobie, słuchajcie, tysięcy razy 20 jest to 10 milionów, czyli zobaczcie, że mamy już 81 milionów tutaj. Znaczy pamiętajcie, że to jest to co chwilę zaokrąglone. Na bank tyle aut nie będą kosztować.
To think of how we cover our tracks.
Więc w tym zaokrągleniu zostawimy sobie ubrania nowe i to wszystko.
To destroy all vehicles, equipment once we are finished.
Czyli DLC będzie kosztować dość dużo, bo 70 ileś milionów. Ja jestem przygotowany, ale oczywiście mówimy cały czas o tym, że kupicie wszystko w tej aktualizacji. A wiadomo, że Rockstar nie da od razu nam 20 samochodów. Będzie dodawać to stopniowo, czyli pewnie co tydzień, czyli co tydzień musicie zarobić 3 miliony. To się da zrobić. Więc w sumie DLC nie będzie takie drogie, znaczy w dzisiejszych czasach, jakbym to powiedział. Jakby to ktoś powiedział tyle milionów kilka lat temu, to ludzie by byli zdenerwowani, ale pewnie większość osób powie, że jest za drogo, ale ja wam powiem, że jesteście śmieszni, bo zarabiacie w chuj dużo, więc Rockstar ma prawo zwiększyć ceny, moim zdaniem, więc szykujcie sobie te 70 milionów, mi się wydaje, jeśli będziecie kupować wszystko.
Welcome back, Capitan. That was a masterclass in clandestine reconnaissance. And you have a tan, too.
Minimalnie tam 10, 20, 40 milionów.
Come over to the screen and I will give you the code.
Tak mi się wydaje, że 20 na sam start aktualizacji, później trzeba będzie sobie najwyżej dorobić, moi drodzy.
And you have to keep it up.
No, więc, ale oczywiście nie musicie wszystkiego kupować, tego biznesu. Możecie sobie poczekać. Jeśli ktoś mnie subskrybuje, to zasubskrybujcie kanał. Ja wam mówię na 100%, że będą odcinki, ja kupię wszystko. Więc spokojnie. Będzie oczywiście z tego live 15 grudnia, gdzieś o 17, 18 godzinie, więc normalnie będzie.
So we are to do clandestine operation to steal exotic booze? My father would be so
No i moi drodzy, to tyle, no bo w sumie nie wiemy tak naprawdę wiele o tym. Poznaliśmy ceny. No te ceny to tak naprawdę spekulacja tylko moja. Tak moja spekulacja, ale szczerze fajnie, że ten pan Foxy Snap dał nam jakąś informację, że będzie to te, moi drodzy, 20 aut i że dał nam jakiś sposób, że będzie jakieś opancerzone samochody. Bardzo ciekawe. W sumie nie lubię opancerzonych samochodów za bardzo, ale spoko. Sprawdzimy je. Więc moi drodzy, to tyle. No, zapraszam na Discorda. Widzimy się na live'ach, na odcinkach. Dajcie łapkę w górę, subik, komentarz. Do zobaczenia. Siema, cześć, do zobaczenia, cześć.